Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Środa, 6 grudnia i zapraszam do dzisiejszego odcinka. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o ruchach Bitcoina po uklepaniu twardego dołka. Jak wiecie, jest bardzo dużo dyskusji na temat, czy ta pompa jest prawdziwa, czy jest to spekulacja, czy jest to pierwsza odnoga hossy, czy też jest to dead cat bounce, czy też tak zwana pułapka. Więc w dniu dzisiejszym, w tym odcinku postaram się skoncentrować na tym i postaram Wam się przybliżyć to, jak we wcześniejszych czasach zachowywał się Bitcoin i w jakim my tak naprawdę momencie możemy być. Oczywiście zanim przejdziemy do tego, jak zawsze proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje i co ważniejsze, moje inwestycje. To ja tutaj mówię o ruchach, które wykonuję i to ja podejmuję to ryzyko. I warto o tym wspomnieć, dlatego że każdy musi zrobić swój własny research, swój własny risk assessment, by w pełni zrozumieć risk-reward ratio, czyli ile ryzykuje i ile jest w stanie zyskać. I teraz tak, obecnie, jak to zawsze na rynku, mamy dwa obozy. Jeden, ten bardzo byczo nastawiony, drugi, ten bardzo niedźwiedzio nastawiony. Myślę, że to są dwa największe obozy w obecnej chwili. Jest oczywiście ta wypośrodkowana grupa ludzi, która ani nie jest jakoś super przehajpowana, ani nie jest jakoś super mega negatywnie nastawiona. Oczywiście mamy makro, które nie jest jakieś rewelacyjne, mamy nadchodzące spotkanie Fedu 13 grudnia, mamy potencjalnie pivot Fedu. W ostatnim odcinku pokazywałem Wam, co się historycznie działo, kiedy dochodziło do pivotu Fedu, jak się zachowywał rynek tradycyjny, z jaką ewentualną korektą możemy się mierzyć, jeżeli historia się powtórzy. Ale ja bardziej chciałbym się skoncentrować na dyskusji, którą miałem, o ile się nie mylę, jakieś 25 godzin temu ze swoimi znajomymi na US. Dlatego, że większość osób, która jest dłużej już w tym rynku kryptowalut, zastanawia się, w jakim my tak naprawdę momencie jesteśmy. Wiemy, że mamy uklepany twardy dołek tej bessy. Obecnie, tak? I tutaj znowuż 15,5 tysiąca. Jeżeli śledzicie mój kanał dłużej, wiecie, że mój główny cel był na poziomie 14 tysięcy i był on mierzony od tego lokalnego szczytu na poziomie 69 tysięcy. Ja tutaj uważam, że ten cel nie został dopełniony, dlatego że Jeżeli rynek zaczyna stawiać na coś bardzo mocno, no to niestety, ale bardzo często tego nie dostaje, tak? I było również to w tym przypadku, zobaczyliśmy wykup na poziomie 15,5 tysiąca. Ja uważam, że jest to twardy dołek, uważam, że nie zejdziemy już do okolic 15,5 tysiąca. Nawet jeżeli to wszystko miałoby się tak przysłowiowo mówić posrać, ale wciąż są osoby, które nie używają terminologii twardy dołek, dlatego że w ich mniemaniu, i mogą mieć rację, tak, bo tego nie można wykluczyć, ale w ich mniemaniu jeszcze możemy wrócić do dołków, bądź też zrobić nowe dołki. Jakie są przyczyny, dla których mielibyśmy wrócić tak nisko? No tego nie wiem, tak? Zawsze jest dużo powodów, które mogą zaskoczyć rynek i oczywiście w pełni nie można tego wykluczyć. Jednak patrząc na obecne środowisko, na to, że nawet po piwocie Fedu zobaczymy kolejne stymulusy, dodruki i tak dalej, i wielcy inwestorzy zaczną przechodzić z mniej ryzykownych asetów na bardziej ryzykowne asety, więc to oczywiście wszystko w dalszej fazie będzie wpływać pozytywnie na kryptowaluty. Wiemy, że po uklepaniu twardego dołka na poziomie 15,5 tysiąca zobaczyliśmy ten ogromny ruch do góry. Ogromny z perspektywy Bitcoina, tak? W obecnej chwili wygląda na to, że jest to w okolicach 190% według tutaj Bitfinexu. Tak jak mówię, jest to ogromny ruch z perspektywy Bitcoina, bo oczywiście jeżeli ktoś partycypuje w altcoinach, to wie, że to nie są nie wiadomo jakie gainsy, które wywołują ochy i jachy. I teraz tak, jeżeli porównamy obecną sytuację na rynku, uklepanie twardego dołka i ten lokalny szczyt, teoretycznie patrzymy na to, by dojść do 48 tysięcy, czyli do momentu, gdzie był wcześniej nasz dead cat bounce. Czyli po osiągnięciu lokalnego szczytu w drodze w dół, uklepania wyższego dołka, o czym już też mówiłem w niektórych odcinkach, zobaczyliśmy tak zwany dead cat bounce, czyli odbicie zdechłego kota, pułapkę i rynek skorygował. W tym ruchu do góry, jeżeli nie jest to odreagowanie bessy, jeżeli nie jest to przysłowiowa pułapka, chcielibyśmy akcję cenową zobaczyć wracającą do 48 tysięcy i chcielibyśmy, żeby ten poziom został przebity. Ok? To oczywiście z perspektywy makro pokazywałoby wyraźne odwrócenie lokalnego trendu, bo tak naprawdę makrotrend dopiero się odwróci, kiedy przebijemy ATH na poziomie 69 tysięcy. I teraz jak zobaczymy sobie, co się działo we wcześniejszych cyklach, tutaj oczywiście mamy szczyt 13 roku, no i bessę 15 roku. Mamy szczyt 17 roku, mamy bessę 18-19 rok, no i oczywiście mamy hossę dwuszczytową z 21 roku, no i bessę, z której wychodzimy, w której jesteśmy, to już jest indywidualna oczywiście interpretacja. I teraz tak, jeżeli posłużymy się falami Elliotta i zobaczymy nasz ruch do góry od twardego dołka, moim zdaniem, to wiemy, że tutaj licząc te ruchy, Z perspektywy fali Elliotta, teoretycznie w okolicach 42 do 48 tysięcy kończy się nasz ruch, co znaczy, że następstwem tego byłby ruch korektywny. I teraz jak zobaczymy sobie na rok 13, widzimy, że po osiągnięciu w grudniu 13 roku tych szczytów na poziomie w okolicach 1166 dolarów, zobaczyliśmy ruch korektywny do pierwszego lokalnego dołka, który miał miejsce 19 stycznia 15 roku. Po odbiciu od tego dołka mieliśmy wyraźny drugi wyższy szczyt po przyroście 93%. Po czym, zanim nabraliśmy rozpędu w paraboliczny ruch do góry, zobaczyliśmy korektę rzędu 49%. W roku 17, kiedy mieliśmy blow off top, bo tutaj naprawdę wszystko wystrzeliło przez sufit, również zobaczyliśmy ruch korektywny z wyraźną dystrybucją. Również ci, co oglądają mnie dłużej, wiedzą, że ja tutaj brałem swoje bitcoiny, no i później wszystko się zesrało 50%, trzeba było dokupić. Ale do czego dążę? Po uklepaniu twardego dołka, który miał miejsce według tego 10 grudnia 18 roku na poziomie 3161, zobaczyliśmy ten olbrzymi przyrost do blisko 13 900 dolarów. Był to przyrost 332%. I oczywiście teraz na rynku, wracając znowu do podstaw, są dwie grupy ludzi. Tak jak i były dwie grupy ludzi w tym momencie. Muszę Wam powiedzieć, że byłem tu, widziałem, obserwowałem, słuchałem i była dokładnie taka sama narracja, jak jest w tym momencie. Jedyna zasadnicza różnica, którą ja widzę z punktu osoby neutralnej, bo wiecie, że ja mam średnie wejście na bitcoinach 19 700 i tak naprawdę mi nisko leży, czy on pójdzie na 60 czy na 20. Wróci na 20, kupię więcej, pójdzie na 60, to zapewne sprzedam. Nawet myślę, by już troszkę może upłynnić w okolicach 48, ale ponownie jest to moja prywatna spekulacja. I tak jak tutaj Bitcoin nie był gotowy na hossę w tym momencie, prawdopodobnie z punktu cykliczności chyba też, chociaż ja nie jestem gościem od cykliczności, ale ewidentnie nie było tutaj momentum i volume, by dać nam tą hossę już w tym momencie. Zobaczyliśmy później dystrybucję w dół. Różnica zasadnicza, którą ja widzę, jest taka, że teraz mamy na czym bazować spekulacje, czy też FOMO. A wiecie, że czynniki zewnętrzne to są rzeczy, które oczywiście wybijają strukturę i które napędzają strukturę, bo świece na wykresie odzwierciedlają tylko sentyment inwestorów, tak? Czy też ruchy i zachowania inwestorów.
No i tak jak wtedy nikt nie wierzył, że możemy się stoczyć z 332% przyrostu w dół, tak mam wrażenie, że teraz po 190% przyrostu też raczej niewiele osób uważa, że możemy się stoczyć w dół. W tym przypadku nie liczymy już świrusa, bo to była anomalia, ale nawet jeżeli zobaczymy ruch od tego knota do tego dołka, był to ruch 54%, wcześniej mieliśmy ruch 49%. We wcześniejszych odcinkach pokazywałem Wam, że średnia korekta w cyklu byka jest to 34%. No i teraz staramy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy całe to gówno FOMO, które wynika oczywiście z tego, że jest partycypacja odnośnie ETF-u, po prostu w pewnym momencie nie skoryguje. Tak jak Wam powiedziałem, jeżeli znacie ruchy Elliotta, wiecie, że i bazujecie na nich, bo oczywiście to nie jest przymus, wiecie, że ruch od twardego dołka powinien zakończyć się w okolicach 42-48 tysięcy. Później przychodzi ruch korektywny ABC. I tutaj oczywiście wiele osób odwołuje się też do Wall Street Cheat Sheet. Dlatego, że wiele osób mówi, tych niedźwiedzio nastawionych, że będzie jeszcze depresja. Ona może wyniknąć z globalnego kryzysu porównywalnego chociażby do 2008 roku. Wiele osób uważa, że jesteśmy w fazie disbelief, co jest bardzo realne, chociaż nie uważam, żeby teraz było więcej niedowiarków niż osób wierzących, bo jednak jak zobaczycie na Twittera, na YouTube, na komentarze, na filmiki, które powstają na YouTubach, kolejne 1000x, dżemy. Wczoraj pojawił się jeden filmik akurat u osoby, którą raz po raz oglądam na US, super cykl, pół miliona dolarów Bitcoin. To są wszystko objawy tego, że rynek już jest tak nahypowany jak biała na święta. I nie wydaje mi się, żebyśmy byli w stanie disbelief. Raczej bym powiedział, że możemy być między disbelief a hope. Bo tutaj raczej bym powiedział, że większość osób ma tą nadzieję, że to już jest to wyjście w paraboliczny ruch. I te osoby mogą mieć rację, ale ja nie jestem tutaj od tego, żeby oceniać i wybiegać aż tak w przyszłość. Chcemy ocenić moment w rynku, żeby potencjalna korekta 30, 34, 49, jak to było w 13 roku, po 13 roku, czy 50, jak to było w 18 roku, nas nie zaskoczyła, bo oczywiście nie chcemy być dymaną ulicą.
I nawet jeżeli jesteśmy w fazie hope, to widzicie, że nawet w tej fazie, kiedy wybijacie wysoki lokalny szczyt, dochodzi tutaj do ruchu korektywnego, tak? Ruch korektywny, który ma ostudzić rynek, przeczyścić rynek, załadować ludzi na zasadzie zmienią swój sentyment i powiedzą, aha, czyli to jednak była pułapka, idziemy w dół i wtedy dopiero zaczyna się ten paraboliczny wzrost do góry. Więc celem dzisiejszego wideo, filmiku jest to, by określić moment w cyklu. I z mojego punktu widzenia bardzo ważne jest to, by porozmawiać o tym, czy ten ruch może tutaj zakończyć się wyraźną korektą. Moim zdaniem tak. I nawet jeżeli zobaczymy w przeszłość, czego ja nie lubię tak za bardzo robić, oczywiście bazujemy na tym, co się działo wcześniej, ale odwoływanie się do historii, że w ten dzień, o tej godzinie, kiedy piłem herbatę, było tak i tak, to teraz też tak musi być, moim zdaniem całkowicie mija się z celem. No i oczywiście pytanie jest takie, czy jeżeli doszłoby tutaj do korekty, czy każdy z Was, czy pojedyncze osoby, czy bylibyście zaskoczeni? Czy jesteście w tej grupie, która wyraźnie uważa, że to już jest kontynuacja cyklu i stąd pójdziemy już tylko wyżej? Czy jesteście w tej grupie, która uważa, że ruch korektywny jest tutaj nieunikniony? Jeżeli jesteście osobą, która uważa, że tak, już teraz idziemy tylko do góry, będzie mała korekta i wybijemy 50-60 tysięcy, zostawcie lajka. Jeżeli uważacie, że nie, to oczywiście zostawcie dislike i zobaczymy, będziemy mieli wewnętrzną ankietę, jak również i pogląd na to, co potencjalnie może się wydarzyć i na co stawia większość osób. Ja osobiście uważam i przygotowuję się do tego, że zobaczymy korektę na rynku. Oczywiście, jak głęboka będzie to korekta, jest to bardzo spekulacyjne, bo nikt tak naprawdę nie wie, co miałoby być driverem tej korekty, czyli tym takim trigger, tak, czyli triggerem, jak to mówią w Polsce. I oczywiście jak mocna ta wyprzedaż by była. Jeżeli zobaczymy obecną wartość Bitcoina 44 tysiące, średnia korekta z hossy 17 roku zaniosłaby nas do 28 940. Jeżeli zobaczylibyśmy korektę porównywalną do tej po 13 roku, byłby to ruch do 22 tysięcy. Jeżeli zaś zobaczylibyśmy ruch korektywny który miał miejsce oczywiście tutaj po wybicie tego lokalnego szczytu 54%, jest szansa, że zobaczylibyśmy bitcoina w okolicach 20 tysięcy dolarów. Oczywiście bazując przy tym wszystkim na tym, że mamy lokalny szczyt na poziomie 44 tysiące za sobą, bo oczywiście, tak jak powiedziałem, przetestowanie tego swing high jest tutaj jak najbardziej na kartach i w ostatnim odcinku, kiedy analizowaliśmy tą perspektywę średnio-długoterminową oraz perspektywę krótkoterminową, mówiłem Wam też o tym, że pomiędzy poziomem 42 tysiące a 48 tysięcy jest wyraźny gap. Mamy tam punkt kontrolny w okolicach 40, 45 tysięcy, tutaj 44-45 tysięcy i oczywiście pytanie, czy będziemy mieli jeszcze więcej FOMO na to, by oczywiście ten poziom oporu przebić. Pojawia się dużo spekulacji, że cykle, liquidity cycles, ruchy danych asetów są w pewny sposób powtarzalne i że tak naprawdę to ludzie jako to najsłabsze ogniwo w całym procesie inwestycyjnym szukają zawsze jakiegoś powodu, by ta ich przepowiednia, czy też ta powtarzalność na rynkach się spełniła. Ja myślę, że nie ma tutaj do końca co się doszukiwać nie wiadomo jakich teorii, bo teoria i fakty są tutaj proste. Kiedy od twardego dołka robimy przyrost w okolicach w tym momencie 192-186%, naturalną siłą rzeczy jest to, że powinno dojść tutaj do korekty. I tak jak powiedziałem, nie jest to marzenie człowieka, który ma zamiar wejść w bitcoina albo któremu odjechał pociąg, bo ja to w ogóle nie jestem zainteresowany kupnem bitcoina powyżej 22 tysięcy, z racji tego, jaką mam strategię i z racji tego, jakie chcę tutaj osiągnąć gainsy. I tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, no tutaj moim osobistym zdaniem Bitcoin nie jest do tego, żeby robić nie wiadomo jakie zwroty, tak. Bitcoin jest dobry do przechowania kapitału, do bezpiecznej inwestycji, do spokojnego snu, by zrobić sobie z obecnej wartości prawdopodobnie jeszcze 2x. Chociaż tak jak mówię, no są osoby, które już tak mocno nadmuchały balonik razem z Bloombergiem, który uważa, że zobaczymy pół miliona Bitcoin. Jeżeli zobaczymy Bitcoina za pół miliona, myślę, że większość altcoinów całkowicie wysadzi nas z kapci i nawet zwroty na dużych kapach, czy to tam lubicie Kosmosa, Polkadota, Cardano, czy inne. Myślę, że nawet z takich dużych capów przy pół miliona bitcoinie możemy zobaczyć 30 do 40x. No bo jeżeli bitcoin ma zrobić ponad 10x, no to myślę, że jest to jak najbardziej realne. Dajcie znać łapami, co uważacie jest tutaj bardziej prawdopodobne, w którym jesteście obozie, czy raczej tym stricte nastawionym do góry, który zakłada, że będzie jakaś mała korekta i lecimy dalej do góry, czy raczej jesteście w tym obozie, który uważa, że zobaczymy tutaj większą, głębszą korektę. Dobra, dzięki za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wartościowy. Do usłyszenia, trzymajcie się, heja!